Spotkałem się z ich rodzinami, rozmawialiśmy o tym, co dzisiaj temu środowisku, po pierwsze osób z niepełnosprawnościami, dzieci ze szczególnymi wyzwaniami, rodzin zastępczych, ale też takim stowarzyszeniom i takim ośrodkom, jak to jest najbardziej potrzebne. Kiedy rozmawia się ze środowiskiem osób z niepełnosprawnościami, to jest to temat pierwszy, który pojawia się w rozmowach. Ustawa o asystencji osobistej to jest nasze zobowiązanie koalicyjne. To jest coś, co powiedzieliśmy, że zrobimy i uważam, że powinniśmy to zrobić jak najszybciej. Nie ma na co czekać. Projekt rządowy przeszedł przez konsultacje społeczne. Ponad 1000 osób wzięło udział w tych konsultacjach. Przeszedł przez Komitet Ekonomiczny Rady Ministrów i nagle słyszymy o 67 poprawkach, uwagach ze strony Ministerstwa Finansów. W tym takich poprawkach, które nie tylko zdaniem środowiska, ale również moim zdaniem są nie do zaakceptowania. Nie możemy nie widzieć realnych potrzeb, bo to inaczej jest po prostu działanie kompletnie absurdalne i zza biurka. Naprawdę dość już było w Polsce rozwiązywania problemów ludzi zza ministerialnego biurka. My wiemy, czego osoby z niepełnosprawnościami potrzebują i chcemy to dowieść, bo to jest nasze koalicyjne zobowiązanie. Dlatego będziemy wywierać i ja, i mój ruch presję na Ministerstwo Finansów, żeby jak najszybciej doprowadziło do tego, żeby ten projekt mógł znaleźć się w Sejmie i zostać uchwalony. Asystent dla osoby z niepełnosprawnością, z dużą niepełnosprawnością, to jest być albo nie być. To jest żyć w społeczeństwie albo być z niego wykluczonym. To jest możliwość podjęcia pracy lub wiecie, co to znaczy praca dla człowieka. Nie możemy sprawić, że osoby z niepełnosprawnościami będą na końcu tej kolejki i będą sobie czekały na święty nigdy. Mam w tym zakresie naprawdę olbrzymią determinację, bo ja, drodzy Państwo, nie w kampanii wyborczej, tylko potwierdzi to i minister Krasoń, i minister Dziemianowicz-Bąk, i wszyscy, którzy są tematem zainteresowani. Co 2-3 miesiące wzywałem całe ministerialne i inne zgrupowanie, towarzystwo do Sejmu i pytałem, gdzie jest ustawa o asystencji osobistej? Gdzie jest ta ustawa? W marcu, w czerwcu, kiedy będzie ta ustawa? Obiecywano mi, że będzie we wrześniu. Nie ma jej we wrześniu. Obiecywano, że będzie do końca roku. Nie ma do końca roku. Jest styczeń nowego roku. Nie ma. Bo Ministerstwo Finansów ma 67 uwag, których wcześniej nie zgłaszało. Jeżeli ktoś chce powiedzieć dzisiaj, że chce zablokować ustawę o asystencji, to niech to powie otwarcie.